Bowiem nic nie jest ukryte, co nie stanie się widocznym, ani zakryte, co by nie zostało zrozumiane oraz nie przeszło na widoczne.
Witam bardzo serdecznie ponownie. Biblijne tematy do rozmów ze Świadkami Jehowy. Chciałem się pochwalić, że ostatnio napisał do mnie pan Bogdan. Nie mówię nazwiska, bo może by sobie tego nie życzył, który jest świadkiem Jehowy. Wymieniliśmy korespondencję i między innymi zapytałem go, tak jak już wcześniej zadałem to samo pytanie dwom świadkom Jehowy i miałem takie same odpowiedzi, jakiej on mi udzielił. Za chwilę wam pokażę tą odpowiedź. Zapytałem go, czy uczciłby Jezusa Chrystusa. Miałem na myśli modlitwę, że tak klękamy do modlitwy. Czy uczciłby Syna Bożego, czy pokłoniłby się Jemu. Nie miałem tutaj na myśli żadnego posągu ani obrazu, bo dobrze znam dziesięć przykazań. Posługuję się katolicką Biblią Tysiąclecia i tam znajduje się przykazanie, które Kościół katolicki usunął z katechizmu tego Kościoła, a mianowicie nie będziesz czynił podobizny rzeźbionej czegokolwiek, co jest na niebie wysoko, na ziemi nisko, nie będziesz się im kłaniał i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Jahwe, Biblia Poznańska, Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze winę ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia tych, którzy mnie nienawidzą. A więc oddawanie czci przedmiotom martwym to jest okazywanie nienawiści do Boga. Bóg nie życzy sobie, aby jakichkolwiek wizerunków używać w wielbieniu Go. Także miałem na myśli cześć oddaną w modlitwie Chrystusowi, bez używania żadnych wizerunków. No i oczywiście on w taki sposób to również zrozumiał i odpowiedział mi. I chcę wam tutaj przeczytać, jaką otrzymałem odpowiedź. Odpowiedź, którą udzielił mi pan Bogdan, może całej tej odpowiedzi tutaj nie będę czytał, bo to by dosyć długo trwało. Tak w skrócie. Panie Mirosławie, Jezus Chrystus nigdy od nikogo nie żądał, żeby jemu oddawać cześć, pokłony, czy też przed innym królem. Poprzedni król Jehowy Boga, król Dawid, też nie żądał, aby jemu oddawać cześć, lecz jedynie Bogu Najwyższemu, który jest jedyny, jest, który jako jedyny jest Stwórcą i jest wszechmocny. No i tutaj jest cytat z pierwszej księgi Samuela, szesnasty rozdział, dwunasty werset, kiedy to yy, prorok Boży przyszedł, aby namaścić Dawida na króla. I dalsza część odpowiedzi. A zatem prorok Jehowy Boga Samuel nie oddawał czci nowemu królowi Jehowy Boga Dawidowi.
Ale z szacunkiem go namaścił na nowego króla Jehowy Boga. Jezus został powołany na króla właśnie w miejsce króla Dawida. I od strony swojej matki pochodził od króla Dawida. Chrystus w swoich dwóch największych przykazaniach nawet nie wspomniał o sobie i nakazał tak samo jak Mojżesz oddawać cześć jedynie prawdziwemu Bogu Jehowie. To, że Jezus zajmuje tak wielkie stanowisko, które dał mu tylko na tysiąc lat Bóg, nie oznacza, że należy Jezusowi oddawać cześć. No i tutaj jest dalszy cytat Ewangelii Mateusza cztery osiem, że kiedy szatan kusił Syna Bożego, odpowiedź jego, że Jehowę Twojego Boga będziesz czcił i tak dalej. Tylko że jak czytamy oryginalny tekst grecki tej Ewangelii Mateusza, tam nie ma imienia Bożego. To chciałem tutaj za- zaznaczyć. I dalej czytamy w tej odpowiedzi tak. A zatem najważniejsze przykazania Słowa Bożego nawet nie wspominają o oddawaniu czci Jezusowi, a wypowiedział je przecież sam Jezus. Jezus ponadto powiedział, że prawdziwi chrześcijanie nie czczą Jezusa, tylko Ojca Jehowę. Ewangelia Jana cztery dwadzieścia trzy. Nadchodzi godzina i teraz jest, gdy prawdziwi czciciele będą czcić Ojca duchem i, i prawdą, bo właśnie takich szuka Ojciec, aby go czcili. Tak więc Ojciec Jehowa szuka czcicieli, a nie Jezus. Jezus osoby, które czczą Ojca, nazwał prawdziwymi czcicielami, a zatem są również fałszywi czciciele, które czczą inne osoby. Czy powinniśmy modlić się do Jezusa? No i tutaj jest link. Pan Bogdan przysłał mi link do biblioteczki internetowej Towarzystwa Strażnica na temat modlitwy do Jezusa, czy jest słuszna, czy nie. Ale za-, zaznaczam, że nigdzie tutaj nie padło e, Pan Jezus, tylko cały czas Jezus, tak jak do kolegi. Chcę tutaj powiedzieć, że nawet apostołowie nie mieli śmiałości tak do Pana Jezusa mówić. Mówili Rabbi, Panie, Nauczycielu, Mistrzu. A jak przeanalizowałem ostatnią strażnicę, z maja jest tam na tej właśnie stronie, do której tutaj dostałem link, dwa tysiące szesnastego roku na maj, to około czterdziestu razy jest imię Jezus i ani razu nie, nie jest to Pan Jezus, czyli to, o czym świadczy. Pierwszy list apostoła Pawła do Koryntian, dwunasty rozdział, trzeci werset mówi, że nikt nie może bez pomocy Ducha Świętego powiedzieć: Panem jest Jezus. Czy to towarzystwo, Towarzystwo Strażnica, ma Ducha Bożego, czy nie ma? Ani razu nie pisze o Panu Jezusie Pan, tylko Jezus. W tej strażnicy jest raz powiedziane Wszechwładny Pan Jehowa. Ale w innych miejscach też wiele razy, nie wiem, ponad trzydzieści na pewno, Jehowa, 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 tak jak o koledze. I o Bogu jak o koledze, i o Panu Jezusie jak o, jak o koledze, i o Bogu Ojcu jak o koledze. Poza tym, tutaj w myśl tej odpowiedzi, to okazuje się, że pan Bogdan za Towarzystwem Strażnica, kierując się ogromnym zaufaniem do tegoż towarzystwa, uważa, że oddawanie czci Panu Jezusowi Chrystusowi, Królowi Królów, byłoby bałwochwalstwem. Czyli w myśl tego rozumowania to apostoł Jan, który napisał Księgę Objawienia, najdłużej żyjący apostoł Chrystusa, był bałwochwalcą. No, należałoby wysnuć wniosek, że był bałwochwalcą w myśl tego, co Towarzystwo Strażnica pisze o oddawaniu czci Chrystusowi, ponieważ w pierwszym rozdziale swojej księgi opisuje to, co widział i relacjonuje tak.
W dniu pańskim pojawiłem się w duchu i usłyszałem za mną potężny głos, jakby trąby, który mówił. Ja jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni. A co widzisz, zapisz na zwoju oraz poślij siedmiu zgromadzeniom wybranych, które są w Azji. Zatem się odwróciłem, aby uważać na ten głos, co ze mną mówił. A kiedy się obróciłem, ujrzałem siedem złotych podstawek do lamp. Zaś w centrum tych podstawek kogoś podobnego do Syna Człowieka, odzianego powłóczystą szatą i przed piersiami przepasanego złotym pasem. A jego głowa i włosy były białe jak biała wełna, jak śnieg, a jego oczy jak płomień ognia, zaś jego nogi podobne do metalu, jak gdyby płonącego w piecu, a jego głos jak głos wielu wód. W swojej prawej ręce ma siedem gwiazd, a z jego ust wychodzący z obu stron ostry miecz, a jego twarz jak słońce, co ukazuje się w swej mocy.
Więc kiedy go ujrzałem, upadłem do jego nóg jak martwy. I nałożył na mnie swoją prawą rękę, mówiąc: nie bój się, ja jestem pierwszy i ostatni, i żyjący. Stałem się martwy, a oto jestem, zaprawdę, żyjący na wieki wieków. Mam też klucze krainy umarłych i śmierci. Więc, Więc kiedy go ujrzałem, upadłem do jego, jego nóg jak martwy.
Kiedy go ujrzałem, upadłem do nóg jak
Czyli, szanowny panie Bogdanie, jawny akt bałwochwalstwa. Jan upadł przed Chrystusem na twarz i leżał jak martwy. Tak to relacjonuje. A więc nie postąpił zgodnie z nauką Towarzystwa Strażnica. Oddał hołd Chrystusowi. Panie Bogdanie, bałwochwalstwo w niebie, ponieważ Księga Objawienia, piąty rozdział, może pan czytać od początku, mówi, że całe niebo oddało hołd Chrystusowi.
I spojrzałem, a oto w centrum tronu czterech żywych istot i wśród starszych stanął jakby zabity na ofiarę baranek, mając siedem rogów i siedem oczu, które są siedmioma duchami Boga wysłanymi na całą ziemię. Więc przyszedł i z prawicy tego, który siedział na tronie, wziął zwój. A gdy wziął zwój, owe cztery żywe istoty oraz dwudziestu czterech starszych upadło przed barankiem. Każdy z nich miał kitarę oraz złote czasze pełne wonności, którymi są modlitwy świętych. Śpiewają też nową pieśń, mówiąc: godny jesteś wziąć ten zwój oraz złamać jego pieczęcie, bowiem zostałeś zabity i w twojej krwi odkupiłeś ich dla Boga z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu. Także uczyniłeś ich dla Boga naszymi przywódcami i kapłanami, więc będą rządzić na ziemi. Ujrzałem też wokół tronu i usłyszałem głos wielu aniołów, istot żywych i starszych, a ich liczba była miriady miriad oraz tysiące tysięcy. I mówili wielkim głosem: godzien jest ten zabity na ofiarę baranek wziąć moc i bogactwo, mądrość i potęgę, szacunek, chwałę i sławę.
A wszelkie stworzenie, które jest w niebie, na ziemi, pod ziemią oraz w morzu, wszystko co w nich, mówiło: siedzącemu na tronie i barankowi sława, szacunek, chwała i potęga na wieki wieków. A cztery żywe istoty mówiły: Amen. Także dwudziestu czterech starszych upadło oraz pokłonili się żyjącemu na wieki wieków. A gdy wziął zwój, owe cztery żywe istoty oraz dwudziestu czterech starszych upadło przed barankiem. Siedzącemu na tronie i barankowi sława, szacunek, chwała i potęga na wieki wieków.
Panie Bogdanie, szok! Towarzystwo Strażnica, trzymając się swojego poglądu, że nie należy oddawać czci Chrystusowi, musiałoby ich wszystkich wykluczyć. Musieliby wykluczyć apostoła Jana. Tam czytamy, że wszyscy, całe niebo, dwudziestu czterech starszych aniołowie upadli na oblicza swoje przed barankiem. Upadli przed tronem Boga. W centrum tronu znajduje się baranek, czyli Chrystus. Upadli wszyscy na swoje oblicza. Jak to się ma do nauki Towarzystwa Strażnica, która przekazuje, którą przekazuje swoim wiernym, że nie należy oddawać czci Chrystusowi? Szanowny Panie Bogdanie, Ewangelia Mateusza opisuje też sytuację, która wydarzyła się niedługo po zmartwychwstaniu Pana Jezusa. Proszę posłuchać.
Po czym szybko wyruszcie oraz powiedzcie Jego uczniom, że jest wzbudzony z martwych, a oto poprzedza was do Galilei, tam go ujrzycie. Oto wam powiedziałem. Wtedy szybko odeszły od grobowca i z bojaźnią oraz wielką radością biegły, aby to opowiedzieć Jego uczniom. A gdy szły, aby to opowiedzieć Jego uczniom, oto Jezus spotkał się z nimi, mówiąc: bądźcie pozdrowione. A one podeszły, uchwyciły się Jego nóg i oddały Mu pokłon. Wtedy Jezus im mówi: nie bójcie się, idźcie, oznajmijcie moim braciom, by wrócili do Galilei, tam mnie zobaczą.
Drogi Panie, niewiasty, które widzą Pana Jezusa niedługo po zmartwychwstaniu, padają do Jego stóp i oddają Mu cześć. Zauważył Pan to. Jak to się ma do tego i te wszystkie wcześniejsze fakty i wersety biblijne, na które zwróciłem uwagę, jak to się ma do tego, co Pan napisał w swoim liście? To, że Jezus zajmuje tak wielkie stanowisko, które dał mu tylko na tysiąc lat Bóg, nie oznacza, że należy Jezusowi oddawać cześć.
Drogi Panie, jestem przekonany, że te poglądy, które Pan tutaj ujął, nie są Pana osobistymi poglądami. Takie poglądy wszczepia Towarzystwo Strażnica. A wiem, że wśród Pana współwyznawców jest bardzo dużo naprawdę oddanych, szczerych i wartościowych ludzi. Natomiast jeżeli chodzi o Towarzystwo Strażnica, to nie naucza o takim Panu Jezusie, o jakim naucza Biblia. Towarzystwo Strażnica naucza o Jezusie, natomiast Pismo mówi o Panu Jezusie, który odkupił nas swoją własną krwią. Jesteśmy Jego własnością. Jest Królem Królów, Panem Panów. Jemu należy się cześć i chwała, ponieważ On sam powiedział, kto czci mnie, czci również Ojca, który mnie posłał. Biblia w przekładzie Nowego Świata mówi, kto mnie szanuje, szanuje również Ojca, który mnie posłał. Ale to nie zmienia postaci rzeczy, ponieważ Pismo poucza nas wyraźnie o tym, że mamy tylko jedno imię, które jest nam dane, a pod którym możemy być zbawieni.
Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i dał mu imię ponad każde imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebiańskich, ziemskich i podziemnych. Aby też każdy język się zgodził, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca.
Dlatego, Panie Bogdanie, jeszcze raz, dlatego, że jest to tak istotne i tak ważne do naszego zbawienia, to jest nieodzowne do naszego zbawienia, to, co tutaj jest napisane. Dlatego to powtórzę to jeszcze raz. Dlatego też Bóg wielce go wywyższył. Kogo? Pana Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Wielce go wywyższył i co zrobił? Dał mu imię ponad każde imię. Ponad każde imię. Aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano. To na imię Jezusa ma się zgiąć każde kolano. A więc nie jest tak, jak Pan napisał w tej, w tej wiadomości. Na imię Jezusa ma się zgiąć każde kolano istot nie tylko ziemskich, ale istot niebiańskich, ziemskich i podziemnych, całego stworzenia. Na imię Jezusa ma zgiąć się kolano całego stworzenia, aby też każdy język się zgodził, że Jezus Chrystus jest kim? Panem! Panem! Strażnica nie pisze nigdy, proszę przeanalizować Strażnicę z ostatnich trzech miesięcy, ile razy tam występuje słowo Pan w odniesieniu do Pana Jezusa. Natomiast Pismo wyraźnie mówi, że Jezus Chrystus jest Panem.
Ku chwale Boga Ojca. Dlaczego ku chwale Boga Ojca? I dlaczego w innym imieniu nie ma zbawienia? Dlatego, że imię Jezus w tłumaczeniu na język polski znaczy Jahwe Zbawiciel. Musi pan o tym wiedzieć, panie Bogdanie, ponieważ jest pan wprowadzany w błąd przez Towarzystwo Strażnica. Ten werset wszyscy powinniśmy się na pamięć nauczyć, a szczególnie ci, którzy wierzą w niewolnika wiernego i rozumnego. Ten werset Pisma powinni znać na pamięć. List do Efezjan, drugi rozdział, werset od dziewiątego do jedenastego.
אל אבותינו נכריז את שמך, מנחה את הדרך לעם סגולתך. סלע מגן רק בך בטוחים, בשם ישוע. אל אבותינו נכריז את שמך, מנחמנו מציב בשמחה, בו מצרינו נמצא השלווה, בשם ישוע. נרוממה את השם היקר, את שם מושיענו ניתן לו הדר. נרוממה את השם הקדוש, את שם ישוע. נרוממה את השם היקר, את שם מושיענו ניתן לו הדר. נרוממה את השם הקדוש, את שם ישוע, את שם ישוע. אל אבותינו נכריז את שמך, רואה את צורכנו, מגשים הבטחה. אתה אל רואינו, דבר לא נחסר, בשם ישוע. אל אבותינו נכריז את שמך, אין שם אחר אשר בו ניוושע, כי לשחרור ניתנים בשם זה, בשם ישוע. נרוממה את השם היקר, את שם מושיענו ניתן לו הדר. נרוממה את השם הקדוש, את שם ישוע. נרוממה את השם היקר, את שם מושיענו ניתן לו הדר. נרוממה את השם הקדוש, את שם ישוע, את שם ישוע.
יאללה, קדימה, שם המושיע.
השם המושיע, השם הפודה, השם הגואל עמנואל. השם המושיע, השם הפודה, השם הגואל עמנואל. נרוממה את השם היקר, שם מושיענו ניתן לו הדר. נרוממה את השם הקדוש, את שם ישוע. נרוממה את השם היקר, את שם מושיענו ניתן לו הדר. נרוממה את השם הקדוש, את שם ישוע, את שם ישוע. שם המושיע, שם הפודה, שם הגואל עמנואל. שם המושיע, שם הפודה, שם הגואל עמנואל. שם המושיע, שם הפודה, שם הגואל עמנואל. שם המושיע, שם הפודה, שם הגואל עמנואל.